Czy zastanawialiście się kiedyś, jak wygląda zwykły dzień Kacpra i jego mamy? Przyjrzyjmy się ich codziennym chwilom.
Dzień dobry. Ja mam na imię Agnieszka, a to jest mój czternastoletni syn Kacper. Kacper urodził się z wieloma wadami fizycznymi, z niepełnosprawnością intelektualną w stopniu znacznym. Ma wady centralnego układu nerwowego, wady mózgu, epilepsję i po drodze stwierdzono jeszcze autyzm. Jestem jego mamą, jestem jego terapeutką, jestem jego osobistym kierowcą, jestem jego prawą ręką wykonawczą, panią od zabaw. Kacper nie mówi, nie potrafi pokazać, co jego boli, nie potrafi wyrazić swoich emocji w postaci słów. Opieka przy nim to jak opieka przy dużym niemowlęciu. Kacper jest zapracowanym dzieckiem. Właśnie idziemy na rehabilitację. Przychodzimy tu trzy razy w tygodniu. Po to, żeby utrzymać to, co przez lata wypracował, czyli równowagę, orientację w przestrzeni, siłę mięśni. Rehabilitacja wbiła się w nasze życie na dobre. Kacper ma zajęcia codziennie lub dwa razy dziennie. Większość terapii pokrywamy z prywatnych pieniędzy, bo oferta z N F Z u jest bardzo uboga. Przysługuje takiemu dziecku jak Kacper z orzeczeniem, z papierkiem za życiem, który kompletnie niczego nie zmienia w naszym życiu. sto dwadzieścia godzin w roku. Różnych terapii typu logopedia, fizjoterapia, psycholog. Dodam tylko, że na każdą terapię muszę go zawieźć i czekać na niego, aż skończy. W tygodniu ma tych terapii dziesięć godzin. I mimo tego, że jesteśmy zorganizowani, doskwiera mi bardzo brak czasu. Dzisiaj trudny dzień. Jedziemy do dentysty. Jedziemy w trójkę, ponieważ ktoś musi z Kacprem siedzieć w samochodzie i studzić jego emocje w czasie podróży. Dla niego to wielka frajda jeździć samochodem. Strasznie się nakręca. Oczywiście trzeba go co chwilę upominać, żeby nie kopał czy nie stukał w szyby.
Sama wizyta trwa dosłownie dwie minuty, bo tyle czasu ma dentysta, żeby sprawdzić stan zębów. Oczywiście na stojąco, bo nie ma mowy, żeby usiadł na fotelu i z otwieraniem buzi na siłę. Inaczej się po prostu nie da. I tak naprawdę cały dzień to jeden wielki chaos w głowie mojego dziecka. Bo on musi mieć rutynę, powtarzalność. Nie znosi zmian i nowych miejsc. Nie wychodzimy w ogóle razem. Od kilku lat y, albo zostawiam Kacpra na opiece wytchnieniowej, jeżeli musimy wyjść, więc jest to powiedzmy jedna czy dwie nocki w roku, a resztę po prostu sobie radzimy sami, tak? Albo zostaje tata, albo zostaję ja z Kacprem. Mm, tak naprawdę to no nigdzie nie wychodzimy razem, tak? Oczywiście domaga się uwagi. Też chcę, żeby oboje rodziców z nim gdzieś poszło. Nie tylko y, tata jadący z nim na skokoloko, albo ja idąca z nim powiedzmy na basen. Gdzieś zawsze no, Kacper wyklucza nas, tak, żebyśmy byli razem. Zawsze. Nie ma takiej opcji, żebyśmy poszli całą rodziną gdziekolwiek. Bo nawet jak pójdziemy, to zaraz tak, albo Kacper jest zły, bo gdzieś tam usłyszał powiedzmy kosiarkę w mieście, albo nie wiem, samochód na wolnych obrotach stał i go to zdenerwowało. Więc oczywiście musimy zawrócić. Zawraca jedna osoba z Kacprem, a druga zostaje z drugim synem. Krzyczy, rzuca wszystkim, ucieka z wózka, później nie chce do niego wsiąść, ma skrajne emocje, raz się śmieje, raz płacze, klaszcze, hałasuje. No to może dziś powie, opowiem o dzisiejszym dniu. Czwarta trzydzieści. Kacper wstaje, zapala wszystkie światła w domu, jakie tylko są. Yy, zamyka wszystkie drzwi, trzaska. Drzwi muszą być zamknięte. Rozsuwa szafy. Tak, tak jak jemu się podoba. Musi być każda szafa rozsunięta do połowy. Jedna w lewo, druga w prawo. Jeżeli mam gaz niewyłączony z prądu, więc podchodzi i sobie pstryka kuchenką gazową, bo to jest świetna zabawa. Otwiera szafki. Otwiera szafkę w kuchni, w której wie, że są cukierki. Oczywiście wszystko ląduje na podłogę, zanim ja zdążę wstać. Albo chociażby pójdę do łazienki i załatwić rano swoje potrzeby.
No i robi totalną rozpierduchę. Jeżeli coś się znalazło nie na swoim miejscu, nie zostało schowane wieczorem, więc to ląduje albo w zlewie, jeżeli jest w kuchni, albo po prostu centralnie na podłogę. Kołdry, kołdry wywala z, z łóżka, bo on już nie śpi. Nie tylko kołdry, całą pościel. Trzaska zabawkami. No akurat mam tolerancyjnych <laughs> sąsiadów i więc znają Kacpra zachowania, ale czasami zwracają uwagę, że jest głośno. Przymykają też oko na pukanie jego zabawką w barierkę metalową na dworze, gdzie niesie się echo po całym bloku, tak? Oczywiście ja go gdzieś stopuję na każdym etapie, ale jemu się powie: Kacper, nie wolno, nie rób tego, to on przestaje dosłownie na trzy sekundy i, i ponawia próbę, tak? Ludźmi gdzieś tam na zewnątrz przestałam się przejmować. Najczęściej ludzie mówią, że jak my wam współczujemy takiego dziecka. A to jest chyba ostatnia rzecz, którą chcę usłyszeć od ludzi, że mi współczują. Ja po prostu chciałabym zrozumienia, nie współczucia.